Hej, witam na kanale Doris Style, jestem Dorota, a w dzisiejszym odcinku pogadajmy sobie o warstwach. Zapraszam. I jak widzicie, <clears throat> powiedziałam i zrobiłam, czyli obcięłam włosy, nic tak krótko nie miałam. I no, przyzwyczajam się, bo to było wczoraj, więc jeszcze od wczoraj, wiecie, się trochę przyzwyczajam, trochę mm, do, i do swojej twarzy i wiecie, do tego, że tutaj, no jakby nic mi nie wisi. E, pani powiedziała, że już były naprawdę zniszczone włosy, także dobrze, że przyszłam. Ściacham od razu tyle. A co dalej się wydarzy, to zobaczymy. Na pewno e, po konsultacji również pani powiedziała, że lepiej, żebym zapuściła e, moje na, naturalne niż dekoloryzowała, bo mam po prostu cienkie, delikatne włosy, nie ma sensu ich niszczyć, zdzierać ich, bo tak naprawdę dekoloryzacja to jest taki trochę peeling i takie zrobienie po prostu papierem ściernym po włosach, więc no nie ma sensu. Także przyzwyczajam się, ale dzisiaj nie o tym, dzisiaj o warstwach. Słuchajcie, mam parę nowych rzeczy w szafie, czy to uszytych, czy to z second handu i chciałam bardzo Wam je pokazać, jakoś wystylizować i stwierdziłam właśnie, że nakręcę o warstwach, bo przy okazji właśnie użyję sobie tam tych ubrań, a też jest teraz taka fajna pora roku, że nie jest bardzo zimno, więc nie zakładamy grubych swetrów, ale też nie jest tak ciepło, że jedna warstwa nam wystarczy i też jest tak, że wiecie, rano jest bardzo zimno, później w ciągu dnia się trochę robi bliżej, wiecie, osiem stopni i tak dalej, przynajmniej w Gdańsku, a potem znowu jest zimno, więc fajnie mieć jakieś takie warstwy, czy żeby je zdjąć właśnie, czy nałożyć na siebie w ciągu dnia. I <clears throat> warstwa to jest świetna, jakby świetna rzecz, żeby stylizować się właśnie, żeby robić różne ciekawe rzeczy, e, czy stylówki, bo e, no właśnie, wystarczy, że zmienimy na przykład coś, co narzucamy na górę i mamy zupełnie nowy look. E, I wykorzystujemy cały czas te same ubrania. Także e, bez zbędnego przedłużania przechodzimy do pierwszej, powiedzmy, metody warstwowego stroju. I reprezentację pierwszego sposobu na warstwę mam na sobie. Mam na sobie akurat kombinezon, ale jest to zakładanie, wiecie, sukienek na ramionczkach albo jakichś takich po prostu bez rękawów, albo właśnie kombinezonów na jakiś long sleeve, żeby właśnie stworzyć tą warstwę, żeby było coś ciekawego, no ale na przykład sam kombinezon jest letni. <laughs> Natomiast jeżeli założę go właśnie na golf i na przykład mam do tego buciory, no to już się nadaje na chłodniejszy dzień, na przykład do biura, no bo wiadomo, nie na mróz, nie, nie na śnieg, ale tak jak jest teraz, to jest idealnie. E, Także zakładanie nawet letnich, czy tam wiecie, takich wiosennych, jesiennych sukienek na coś powoduje, że one mogą cały czas być z nami, bo na przykład mamy ulubioną sukienkę albo kombinezon, no ale możemy tylko nosić w upały. No właśnie, to jest sposób na to. Także ja się trochę odsunę. Tak próbowałam ułożyć dzisiaj, żeby mogła do Was gadać i się zmieścić w kadrze.
To jest mój look, czyli kombinezon, bardzo taki, wiecie, lekki, wiskozowy. Mm, oczywiście o, byłoby idealnie, jakbym miał długie nogawki, tak, żebym jakby na całą długość. I tutaj myślę, żebym mogła założyć czarną rajstopę, ale wybaczcie mi, nie chce mi się. E, także tutaj jestem, wiecie, mam sobie takie glany na obcasach, do tego pasek, żeby tutaj coś się działo, e, i czarny golf, także e, tu wprawdzie jest granat w tym kombinezonie, no ale wiecie, jakby jak całościowo patrzymy i mamy te dodatki czarne, to tutaj się wszystko ze sobą zgrywa i bardzo mi się to podoba i tak właśnie byłam też w pracy, w sensie miałam inny pasek i tak byłam w pracy i no czułam się super i no właśnie, jest to taki trochę styl lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Mam wrażenie z tym właśnie golfem i, i z czymś na górę. Także bardzo jakby, no dobrze się w tym czuję. Jeszcze do tego postanowiłam zrobić jedną rzecz, którą rzadko robię, aczko, na, na, natomiast jest to nakrycie głowy. Mam tutaj kaszkiet, bo wiecie, jakoś tak te krótkie włosy, trochę mam taki klimat chłopca, nie wiem, może to jest tylko w mojej głowie. I pomyślałam sobie, że to jest taki właśnie też kombinezon i krótkie włosy. To taki kaszkiet tam mojej córki, nie wiem, po prostu leży, bo nikt go nie nosi. I postanowiłam, że go spróbuję założyć. Także, wiecie, eksperymentujemy tutaj wspólnie. Czy ja się widzę? No nie wiem, słuchajcie. Hmm? E, to jest mój look. E, ja się, słuchajcie, fajnie, taki, wiecie, zabawny. E, nie wiem, jak, to, jak ten kaszkiet się nosi. Chciałabym go tak bardziej nosić o tak. To zobaczę w podgląd, żeby go... To jest mój look z nałożonym kombinezonem na golf. Tak. Oczywiście jeszcze jest torebka. Tu już pójdziemy w taką czerń. Po prostu zwykłą. I tyle. Także odkładam mikrofon, obracam się dla Was i przechodzimy do kolejnej. Słuchajcie, właśnie zmieniam e, ubranie i zauważyłam, że mam rozpięty z tyłu kombinezon. <laughs> Nie będę już drugi raz nagrywać, bo już zdjęłam buty, ale mąż mi zapinał. I tak właśnie zapiął, także ja, ja, jak coś, to nie ja. Dobra, zostaję, słuchajcie, w czerni, bo yy, mam jeszcze jedną rzecz po prostu, do której chcę wykorzystać czarny golf. Nie chcę mi się go dziesięć razy zakładać, także yy, kolejną z zasadą, czy zasadą, <laughs> sposobem na stylizowanie warstw jest poncho, koc, szal, palto, Cokolwiek, co narzucamy, co nie jest, co nie ma, wiecie, rękawów, ani nie jest jakieś takie zabudowane, tylko możemy sobie po prostu z tym no, robić jak chcemy, sobie to zakładać jak chcemy i to też jest fajne, bo najczęściej jak nie mamy czegoś z rękawami, tylko jest to na, narzucone na nas, to jest jeszcze nam cieplej, jeżeli mamy przykryte, wiecie, ja, jak się przykryjemy kocem, jest nam cieplej niż jakbyśmy założyły polar, nie? Także ja mam tutaj, słuchajcie, coś nowego i jest to z second handu takie właśnie, nie wiem, to coś palto, taki koc, to nie jest kimono, no ale to też wiecie. <laughs> I to wygląda, wiecie jak to, nie? Jak Burberry. Wprawdzie to nie jest taka całościowo krata, no ale zobaczcie. Ósemkę oczywiście. <laughs> Także ja to teraz założę i zaraz będę dalej do Was gadać. Słuchajcie, to jest taki już właśnie wyprofilowane, że to nie jest koc zawijany, tylko jakby to jest takie wyprofilowane właśnie, żeby w ten sposób nosić. Oczywiście trzeba jeszcze pokombinować, żeby te pasy czy tam krata się tutaj razem zbierały. Natomiast właśnie fajny sposób, żeby stylizować takie kolorowe różne rzeczy, to jest baza taka no neutralna. Zresztą wiecie, ja miałam też coś czarnego, czyli full czarny pod spodem i to takie moje kolorowe kimono. Tak samo tutaj jest ta sama zasada, czyli po prostu, żeby to było na nasze tło, taka baza. Akurat mam na sobie takie luźne spodnie cargo, ale mogłabym mieć te leginsy i tak samo jakąś inną bluzkę, no ale wiecie, to już mamy to. I tutaj oczywiście można tak sobie po prostu być. O, jesteśmy, nie wiem, w domu sobie siedzimy albo nawet w pracy mamy taki kocyk i po prostu jak nam zimno, to nakładamy, ale też można to fajnie wystylizować. I ja mam tutaj właśnie pomysł na zrobienie to z paskiem. E, wiecie, e, to oczywiście można jakoś tutaj kombinować. Jest gorąco mi już, ale nie otwieram okna, bo jest hałas za oknem. E, natomiast zobaczcie, ja zrobiłam tak, żeby z tyłu było, nie było te, tego paska. Mogłabym oczywiście podnieść ręce, zrobić pasek i byłoby w git, ale ja chciałam, żeby to było takie właśnie fajne. O, zobaczcie. Z tyłu jest luźno, a z przodu mamy y, talię, że nie, nie jesteśmy takie, y, takim, w takim worku. No i fajnie to wygląda, co? Możecie wziąć każdy dowolny szal, taki szerszy, który macie, y, i go jakoś tutaj właśnie omotać. I też będzie super. I zobaczcie, y, Niby coś prostego, ale mamy właśnie na żółte. I to też może być coś, co możemy sobie zdjąć w każdej chwili i na przykład mieć tylko full black, w, nawet w pracy, czy gdzieś tam gdzie jesteśmy. A to jest taka opcja przytulna, chociaż jest gorąco, Pff, ale wiecie. Okej, do tego mam. Stwierdziłam, że obcasy, bo nie chcę zakładać jakichś takich butów, wiecie, loafersów albo glanów, bo chcę, żeby to było bardziej elegancka właśnie wersja, także będę miała obcasy, taką elegancką torebkę na złotym łańcuchu. Mam złote koła i okulary. Także ubieram się w to i Wam się cała pokazuję. Także ja się czuję w tym właśnie super. Mówię, mogłabym mieć dowolne spodnie i jest to eleganckie. Szczególnie właśnie taki wzór a la Burberry. Jak się ma odpowiednie, widzicie, akcesoria. Jakbym założyła teraz do tego glany, jakąś taką torbę nawet z frędzlami, yy, beret czy coś, to też byłabym zupełnie w innym klimacie. A tak to jestem elegancka. No właśnie, i jest mi ciepło. <laughs> Także dajcie znać, co myślicie. Ja ogólnie jestem zakochana w tym swetrze, ale znaczy w tym, nie wiem, jak to powiedzieć, poncho? Natomiast jeszcze tego nie miałam okazji nosić właśnie, bo, no bo jest, kurde, tak gorąco. W pracy bym się ugotowała w tym. E, no. Następna stylówka. Dobra, zanim przejdę do kolejnego, do całości, bo to już nie jest całość, e, to dwie rzeczy chciałam wam powiedzieć. Pierwsze, golf. Uwielbiam golfy, mam mnóstwo i za każdym razem patrzę, jak jestem gdzieś w second handzie albo nawet w jakimś, wiecie, zwykłym sklepie, na golfy. I mówcie, co chcecie. Osoba plus size powinna mieć dekolt, żeby tutaj wydłużyć sobie szyję, żeby wyglądać smuklej. Okej. Więc ja uwielbiam golfy, bo one właśnie, jak mamy jakieś warstwy, kamizelka albo, nie wiem, marynarka, to nie zaburzają nam właśnie tym dekoltem, czyli założymy coś, tutaj jesteśmy całe zakryte, mamy tu jakąś linię i właśnie to nas wtedy wysmukla. Uwielbiam golfy za to właśnie, także polecam Wam. I przy okazji jest tam tutaj ciepło w szyję. E, I tyle. Same zresztą też noszę bez warstw, natomiast no właśnie uważam, że często ten dekolt jak, jak, jak jest, na przykład taki i potem założymy na to kamizelkę, która ma taki dekolt, to tutaj jest bałagan i no nie podoba mi się to. Druga rzecz <laughs> w, tej, w tym looku to jest rzecz, którą sobie przerobiłam i to są moje spodnie szerokie. Upolowałam je w Primarku za trzynaście złotych, były mega, mega poprzeceniane, aż były za trzynaście złotych i były dwa rozmiary za małe.
A stwierdziłam, że za, za trzynaście złotych to byłoby grzech nie brać, szczególnie, że miałam pomysł, jak je przerobić. I zobaczcie, tutaj mam wszyty pasek z innego materiału, z innych spodni. Moja mama miała takie jakieś, kiedyś sobie też kupiła w second handzie, żeby do czegoś tam dorobić i miała akurat. Nie jest to, wiecie, sto procent ten sam kolor, no ale to w ogóle jakby nie widać. Mam tu wszyty po prostu pasek i te spodnie. Zobaczcie, jakie one są szerokie. Są po prostu boskie. <laughs> E, tak. Także jestem z nich zadowolona, mam wygodnie spodnie. Wiadomo, zawsze tutaj gdzieś to się e, dziwnie układa, bo jak sobie sama uszyłam spodnie, to dopiero mam dobrze tutaj wszystko w tych rejonach dopasowane. Ze sklepu nigdy, więc się tym na, na, naprawdę nie przejmuję, ale jaki mamy kolejny e, sposób, to jest nałożenie sobie e, kardiganu jakiegoś na siebie, długi czy krótki, czyli po prostu jest to sweterek, ale odkryty. Bo wiecie, założymy zakryty sweter, no to za bardzo, znaczy pełen sweter, to za bardzo nic nie widać, co mamy pod spodem. Natomiast kardigany. I teraz tak, ja nie jestem fanką kardiganów, no bo po prostu są dla mnie takie zbyt grzeczne dziewczęce, przynajmniej w tym momencie, nie wiem, co będzie za rok, albo w ogóle za miesiąc. <laughs> Natomiast mam taki jeden różowy, co miałam w poprzednim filmie o torebkach, ale on jest taki, wiecie, ciekawy, taki krótki i taki mięsisty. No i mam coś, co sobie uszyłam. I to już widziałyście. To jest ten zielony, wielki kardigan. Nie miałam go okazji jeszcze ubrać oprócz kiedyś spaceru, bo yy, no wiecie, on jest taki trochę niewygodny, yy, bo pod żaden płaszcz nie wlezie, bo jest po prostu długi. A jesienią już, wiecie, no jakby no, nie było możliwości, ja go uszyłam chyba pod koniec lata, więc zaraz go założę dla Was. Dobra, jednak uchyliłam, bo się umrę. <laughs> I zobaczcie, yy, fajnie, może, kurde, wy macie, już, już jest ciemno, już jest szesnasta, jak to nagrywam, yy, ale spróbuję to jakoś tak, żeby te kolory były żywsze, natomiast zarąbiście wygląda ta zieleń z beżem właśnie. Zresztą to jest kolor taki beż, powiedzmy bardziej kawowy, to jest kolor tego roku. Nagram o tym, bo mam już ciekawy materiał, sobie przygotowałam. Yy, I właśnie z takim żarówiastym jakimś kolorem super wygląda. Czy wy to możecie kiedyś zobaczyć? Hmm? No, w każdym razie yy, jest mi bardzo ciepło, ale jest to też coś takiego, wiecie, z dziurami, więc dodaje le- le- lekkości, tak wizualnie. Można sobie nawet podwinąć tutaj rękawy w tym swetrze, żeby o, żeby było widać ten z golfu. I do tego mam Beżowe loafersy, które są lekko brudne, bo są noszone. I taką torebkę, żeby już nie, nie przełamywać e, tych beżu. A zostawiłam złote kolczyki i tyle. Słuchajcie, i to jest tyle. Także pokazuję się Wam w całości. E, tak, <laughs> jest mi ciepło. I jeszcze mam tą i jedno, jeszcze jedną stylówkę. I obiecuję, że ostatnio nie będzie już z golfem, ale jak widzicie, no nie mogę się oprzeć po prostu. Są, po prostu te golfy są no bezcenne i, i naprawdę w mojej szafie jest ich coraz więcej. Kamizelki. Następny ten. Różni to się od kocyków i od kardiganów, no bo jest to bez rękawów. I naprawdę ta kamizelka, którą teraz mam na sobie, to jest po prostu, zobaczcie, wydaje się, że to jest w ogóle, co to jest, nie? Nawet się nie dopina, a chociaż no wiecie, mogłabym mieć taką, co się dopina, ale to akurat nie. E, nie ma rękawów, więc co to daje? Słuchajcie, to daje tyle ciepła. Nawet jak jestem w domu, jest mi chłodno, sobie założę tylko tą kamizelkę, żeby nie było mi za gorąco. I ona mi już tyle dodaje i jest w ogóle, wiecie, mięciutka i taka dodaje takiego klimatu lat siedemdziesiątych i w ogóle, wiecie, jest super. Ale nie, nie tylko mówię o takich kamizelkach, można założyć kamizelkę e, taką elegancką od garnituru, rozpiętą, zapiętą, e, założyć jeansową kamizelkę, długą nawet kamizelkę. I kamizelki są świetne i ja mam ich coraz więcej w szafie i będę miała, będę sobie szyła, bo uważam, że są po prostu bezbłędne nawet na lato. Cienka kamizeleczka na sukienkę od razu dodaje jej zupełnie innego klimatu. Także kamizelki to jest moja ostatnio nowa miłość. <laughs> Także mam akurat na sobie to i w tym looku występuje rzecz, którą sobie uszyłam niedawno, miałam już ją w pracy. E, jest to taka spódnica. Hello. <laughs> Uuu, słuchajcie, to jest z poszewki. Znalazłam taką poszewkę, która była z jednej strony właśnie w kwiaty, a z drugiej ma to, co mam na pasku i tutaj na tym takim przednim, zaraz wam pokażę. O, jest jednolita. No i to miała być spódnica. Miała być z burdy, ale po prostu zrobiłam ją najprościej jak się dało, czyli wzięłam ją po całej długości, splisowałam do paska i zrobiłam na guziki z przodu. Tu jest, wiecie, taki po prostu nie, nie do końca, tak powiedzmy dwie trzecie mam w guzikach, a tu jest rozpierdach po tym. No. E, jest przepiękna. Jest w klimacie trochę country, trochę takiego, co teraz jest modno, taka, jak to powiedzieć, wiejska moda trochę, wiecie o co chodzi. No jest przede wszystkim za osiem złotych z poszewki, nawet nie, bo jeszcze mogę sobie z tej drugiej części coś uszyć, na przykład bluzkę.
I pasuje mi idealnie do tego <laughs> golfu. Ja już byłam, to Wam pokazuję look, którym byłam w pracy. Mam tak patrzcie, mrocznie, miałam fioletowe usta, srebra pełno. W ogóle, wiecie, nagle stwierdziłam, że chcę coś srebrnego ubrać. To jestem ja. <laughs> I w tym wydaniu jestem bardziej właśnie taka country, można powiedzieć. Mamy do tego kowbojki. O Jezus Maria. Wracam. Czyli mam tak kowbojki na sobie. No i nie mogłam się oprzeć. Ta torebka, szczególnie, że na tych liściach występuje identyczny kolor jak na tej torebce. I to wszystko. Jakieś tam, wiecie, kolczyki yy, jeszcze z wisienką, żeby było więcej fioletu. Jestem zakochana w tym. Pokazuję wam całość. I słuchajcie, mam wrażenie, że ostatnio robię tak, że na końcu robię zawsze najbardziej szaloną i taką w ogóle dziwną i crazy stylówkę. Yy, mam coś dziwnego na sobie, zaraz wam powiem, o co chodzi. Chodzi mi teraz o rzeczy cropped. Czyli crop bluzy, crop yy, marynarki, crop kurteczki, cokolwiek krótkiego, żeby trochę było widać, wiecie, części na brzuchu. No, nie wiem, akurat w moim przypadku ja mam krótki rękaw, yy, ale generalnie przykrótkawe rzeczy. No właśnie, jest to też warstwa, jest to coś tutaj właśnie u góry zabudowanego z kolei i mamy na, między, powiedzmy, spodniami albo spódnicą i, i górą mamy tutaj przerwę. I też coś fajnego widać. I słuchajcie, to jest coś, co nie wiem, z czym zrobić, dlatego chciałam założyć, nawet tego nie przymierzałam jeszcze i nie jestem jeszcze przekonana w stu procentach, czym się podoba. Natomiast yy, jest to moja bluza, którą mam z... Miałam y, kiedy, kiedyś odcinek, że kupuję, co mi powiedziałyście na Vinted i kupiłam sobie beżowy dres. I miałam właśnie, ten dres ma takie dziwne rękawy i taki kaptur w sumie, taki trochę, taki płaski, mały, dziwny i właśnie takie dziwne rękawy, że nie wiecie, zwykłe, tylko po prostu taki, taki trochę Batman. I tutaj oczywiście to była długa bluza, w sensie, tylko że sprzątałam w niej i zrobiłam sobie taką rzadką plamę, ale w takich miejscach, wiecie, tak jakoś dziwnie, że totalnie się tego nie dało w żaden sposób ograć albo, wiecie, coś tam naszyć i stwierdziłam sobie sobie crop. Ale nie jestem przekonana do tego i dlatego sobie chciałam zobaczyć, zobaczyć, jak to będzie wyglądać i chyba jednak myślę, że coś muszę jeszcze z tym więcej zrobić. Nieważne. To jest przykład crop. Mogę zaraz założyć inną rzecz jeszcze na sobie, na crop, żeby Wam pokazać. Natomiast tak, jest to jeden ze sposobów i mam dodatkowo na sobie spódnicę, którą sobie ostatnio zrobiłam.
Kończyłam ją, bo zaczęłam ją w zeszłym roku, ale w tym roku została skończona. Jest to coś naprawdę szalonego, także ten look jest naprawdę yy, kompletnie od czapy. Uwaga. Jest to połączenie spodni jeansowych oraz takich spodni mam materiałowych, yy, bo były ma-, ma-, małymi rozmiarami. Teraz się będę cofać i teraz będziecie patrzeć, jak to wygląda. Tak, jest to, są to jeansy, które są do góry nogami. Yy, ale te są spodnie, są normalnie, bo to są dwie kieszenie. I z tyłu są również jeansy. <laughs> I tu jest pasek, żeby było jeszcze śmieszniej widoczny od jakiejś kurtki yy, wzięty. Jak widzicie, ta stylówka jest yy, crazy. Mam do tego jeszcze beżowe yy, loafersy i mogę równie dobrze wziąć tę torebkę. I ten zielony nie, nie do końca mi tutaj pasuje. To jest oczywiście yy, body, także to nie jest golf. Yy, natomiast nie pasuje mi, myślałam, że będzie, w sensie wyglądało fajnie na wieszaku. Ale już tak zostaje. Wiecie, o co chodzi. Także zaraz się cofnę, pokażę się Wam i może założę jeszcze coś innego na to. To wygląda o wiele lepiej, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Jakby, no wiecie, to jest po prostu coś eksperymentalnego i znów spódnica poinspirowana tym, czyli że mamy jeansy, mamy przeszyte, może tutaj dresy. Ja mam takie po prostu spodnie, tam moja córka miała jakieś takie, wiecie, trochę jak asterixowe. A ja po prostu sobie wzięłam. Uważam, że to jest fajne. Coś innego. I są te spodnie, nie wiem na ile widzicie, ale to jest po prostu do góry nogami. Czyli tutaj mam pasek, zszyte kieszenie. Yy, mi się to strasznie podoba. Jeszcze tylko muszę wykombinować, co, co założyć na górę, ale wiecie, chciałam wykorzystać, że nagrywam odcinek i to Wam pokazać. Także to mamy przy okazji warstw. Się trochę tu chwalę. Ha. Dobra. Starczy tego, bo jest długi. Już y, dużo looków i długo trwa. Ja muszę odebrać syna z urodzin. Yy, tak dlatego też tak się trochę spieszyłam. Który wasz ulubiony? Ja zdecydowanie kocham fioletowy yy, look z moją spódnicą nową.
Cudowa. Cudowna po prostu spódnica yy, i no, będzie eksploatowana przeze mnie. I na, wiecie, to jest taka cienka, więc mogę ją nosić i na lato, i na jesień, i na zimę, i na, i na każdą porę roku, bo kolor też jest taki, wiecie, w kwiaty, więc może być. To jest po prostu eksperyment. Yy, co nie znaczy, że do pracy nie założę, założę na pewno sobie. No i tyle. Zakładacie warstwy? Bawicie się warstwami, czy idziecie na łatwiznę i zakładacie po prostu sweter na dżinsy i, i po prostu idziecie <laughs> robić swoje. Dajcie mi znać, czy macie kciuki za to, żebym polubiła się z moimi włosami, bo jak teraz to patrzę, to raz je kocham, a raz mówię, kurde. Czuję się starzej, czuję się chłopiec czasami, a czasami się czuję sexy. Także jeszcze do tego dojrzewam, bo nigdy nie miałam takich krótkich, żeby nie było. Także dużo nowości w tym filmiku. Nagrywam czterdzieści dwie minuty, także się z wami rozłączam i do następnego. Pa, pa!